Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dawno nie nagrywaliśmy. Dzisiaj, słuchajcie, mamy 23 stycznia, tak, niedziela.
23 stycznia. <laughs>
Dzisiaj również tak się postaramy, żebyście zobaczyli ten vlog. Ostatnio nagrywaliśmy życzenia dla Was, takie świąteczno-noworoczne i było to, myślę, że około miesiąca temu lub troszeczkę ponad miesiąc temu.
O, 24 w Wigilii chyba zamieściliśmy.
Zamieściliśmy, a nagrywaliśmy chyba dzień wcześniej.
Tak, no.
Także widzicie, no nie było, no może wydarzyły się różne dziwne sytuacje, przez które po prostu nie byliśmy w stanie nagrywać, chociaż oczywiście chcieliśmy.
Dostaliśmy od kilku ludzi <clears throat> pytanie, dlaczego nie nagrywamy, co się dzieje i w ogóle jakie dalej plany, więc chcemy dzisiaj odpowiedzieć właśnie na to pytanie, dlaczego nas nie było.
Jak widzicie, jesteśmy w Holandii. Ostatni vlog był z Krakowa, z rynku głównego. Także wróciliśmy z powrotem do Holandii 1 stycznia dokładnie tutaj się znaleźliśmy z powrotem. Natomiast no, dopadła nas korona.
Myśleliśmy, że zrobimy w Polsce parę vlogów z jakiejś wycieczki w góry, w ogóle w różne miejsca z bazy, ale nie udało się.
Nie udało się.
<laughs>
Byliśmy dość słabi, trochę chorzy. No, ja może trochę bardziej niż Dorenda, ponieważ więcej gorączkowałem.
Tak. No i po prostu większość czasu, jak byliśmy w Polsce, siedzieliśmy w domu i nic nie robiliśmy.
W pokoju, <laughs> co najwyżej przed ekranami coś sobie oglądaliśmy. Musieliśmy wracać do formy.
No.
Tak naprawdę w Polsce jeszcze nie wiedzieliśmy, że jesteśmy chorzy na koronę. W ogóle mówimy to słowo, więc nie wiem, czy nam YouTube nie zdejmie zasięgów, ale <laughs> może nie, chociaż teraz już chyba wszyscy mówią.
No trudno. Teraz pewnie już tak.
Po prostu byliśmy, słuchajcie, chorzy.
Myśleliśmy, że przejdzie, bo na początku wydawało się, że już po 2, 3 dniach dużo lepiej się czuliśmy się lepiej, ale potem to tak szybko już się nie poprawiało.
Niestety tak, choroba jakby postępowała.
Natomiast dziwna sprawa była taka, że robiliśmy sobie w testy w Polsce takie szybkie, czyli nie PCR, tylko antygenowe i one były i u mnie, i u Dorendy negatywne.
Antygenowe.
Więc byliśmy jakby pewni, że jesteśmy chorzy na jakąś grypę albo nie wiem, przeziębiliśmy się, ponieważ ja trochę kaszlałem, miałem temperaturę. Nic nie wskazywało na to, że może to być właśnie ta choroba.
No więc wróciliśmy potem jednak do Holandii normalnie. A tutaj dla pewności poszliśmy jeszcze zrobić test PCR, bo myśleliśmy, jeśli to jednak...
Ale najpierw zrobiliśmy też testy w domu, więc o tym warto wspomnieć.
A tak? No tak. Tak.
I tu jakby był pierwszy taki sygnał, że może coś jest na rzeczy, bo ja
Wróciliśmy do domu, mama nam dała takie testy ze sklepu i powiedziała, zróbcie jeszcze test na wszelki wypadek.
na wszelki wypadek, jakbyście byli, to żebyście <laughs> nas tam rodziców w sensie nie zarazili. I u mnie był nadal test negatywny, a u Dorendy był pozytywny, więc o tyle to było dziwne, że można powiedzieć, że Dorenda już była prawie zdrowa, a ja cały czas się źle czułem.
A u mnie był pozytywny. Tak.
Już co prawda nie gorączkowałem, ale byłem strasznie mega osłabiony i strasznie kaszlący. Zacząłem też tracić węch i smak, więc to były też takie jakby symptomy, można by powiedzieć, że dlaczego u mnie są testy negatywne, a Dorenda prawie zdrowa i ma test pozytywny.
No więc wtedy poszliśmy jeszcze zrobić PCR na wszelki wypadek i też dlatego, że jakby to jednak była korona, to nie chcieliśmy przegapić możliwość, żeby dostać taki kod QR, że jesteśmy ozdrowieńcami.
A poza tym ja miałem 3 stycznia pójść do pracy, więc nie mógłbym iść też po prostu zarażać innych ludzi, więc no jakby wskazane było zrobić testy.
A, no. Tak. No i wyszły pozytywne, więc jednak była ta korona.
Więc tak, pozytywne, kwarantanna i z powrotem siedzenie w domu, w pokoju, tutaj odizolowani od rodziców, jedzenie dostawaliśmy pod drzwi, jak oni odchodzili, to myśmy po prostu sobie brali tackę <laughs> z jedzeniem. No i siedzieliśmy w pokoju i znowu się nic nie działo i wracaliśmy powoli do formy, z czego, tak jak mówię, no osłabieni jesteśmy, przynajmniej ja jeszcze czuję po sobie do tej pory, że nie jestem w pełni zdrowy i ten okres takiej rekonwalescencji się po prostu wydłuża w czasie.
No, ja już powiedziałabym, że w 99% czuję się normalnie, tak jak wcześniej. Od czasu do czasu jeszcze troszeczkę kaszlę i tylko tyle.
Tak, u Dorendy jest zdecydowanie lepiej. Ja powoli odzyskuję węch. Smak mam, myślę, że jestem w stanie ocenić jakieś 50% smaku, węch. Zaczynam coś czuć. To jest może 10% z tego, co wcześniej. No i jak kaszlę, to jeszcze czuję, że po prostu Nie do końca to jest tak, jak było kiedyś, że jeszcze, no pewnie już nie jestem chory, no bo teraz już normalnie chodzę od tygodnia do pracy i jakby wszystko jest w porządku, poza tym, że jestem słabszy, ale nie czuję w 100%, że jestem zdrowy.
No.
Przy takiej spokojnej jeździe na rowerze bardziej się męczę, chodzenie po schodach mnie też bardziej męczy. Ale czy ta choroba jest aż tak ciężka? No pewnie wszystko zależy od przypadku, więc ja myślę, że u Dorendy był bardzo łagodny przebieg, ale była chora, bo niektórzy mają powiedzmy dosłownie jakieś minimalne symptomy chorobowe. Dorenda przez 3 dni naprawdę była chora, też miała gorączkę, też kaszlała i nawet gorzej niż ja.
Tak, <laughs> ale kaszlałam czasem po prostu bardzo mocno, bo czułam, że coś tam jest i nie mogłam tego wykaszleć, a mogłabym nie kaszleć i po prostu dalej to czuć. <laughs> To brzmiało po prostu bardzo groźnie.
Tak. Ja zdecydowanie gorzej się czułem i no, dzwoniliśmy do lekarza. Lekarz powiedział, że jeśli by się coś tam jeszcze bardziej pogorszyło, no to wtedy trzeba się do niego zgłosić. Trochę się bałem, że może mi pójść na płuca, dostanę jakieś zapalenie, ale na szczęście to się nie wydarzyło. Słuchajcie, coś tam leci. Dobra, przeleciał helikopter, <laughs> zresztą medyczny, więc <laughs> tutaj medyczne tematy, medyczny helikopter, wszystko się zawsze łączy, słuchajcie. Zawsze jest coś jedno z drugim, jakiś ma związek. Ale wracajmy do sedna sprawy. No więc na tą chwilę co? No powiedzmy, że wszystko już wróciło do normy, jeszcze nie jest w 100% tak, jak powinno być. Ja pracuję, Dorenda póki co jeszcze nie ma pracy i zobaczymy, co będzie dalej. Pogoda, słuchajcie, jest taka, jaka widzicie, nie zachęca do spacerów. Tutaj zrobiliśmy sobie po prostu wycieczkę taką krótką, żeby nie nagrywać w domu, tylko gdzieś na zewnątrz, bo zawsze jest i żeby wyjść.
I żeby wyjść jednak z domu. No ale jak rozumiecie, to w ostatnim czasie po prostu albo mieliśmy na izolacji, albo potem nie mieliśmy za bardzo energii, żeby robić jakieś wycieczki rowerowe, piesze i tak dalej. Więc nie było co nagrywać.
Mamy kilka pomysłów, co możemy dla was nagrywać. Pewnie bardziej to będziemy robić w weekendy, ze względu na to, że ja mam weekendy wolne, chyba że Dorenda przejmie pałeczkę i przez to, że ma dużo więcej czasu niż ja, no to zacznie coś sama nagrywać. Może dajcie jej znać w komentarzach, czy chcecie, żeby teraz bardziej Dorenda przejęła kanał, a ja gdzieś się tam <laughs> usunę na bok, na chwilę oczywiście.
Zobaczymy. Tak.
No więc to. Tyle chcieliśmy, słuchajcie, wam powiedzieć. Mam nadzieję, że nas zrozumiecie, nie przestaniecie nas oglądać, nie obrazicie się, a wręcz przeciwnie. Pomysły są, pomysły na jakieś podróże również są. Cały czas śledzimy sytuację, co się dzieje, gdzie się dzieje, gdzie można by pojechać. Wiem, że Azja Centralna z powrotem się otwiera, można jechać do Tadżykistanu, Kirgizji.
Kazachstan na razie nie wiem, bo tam były zamieszki niedawno, ale...
To. No i teraz znów są wizy. Oczywiście to nie znaczy, że nie można pojechać, ale nie jest już tak prosto jak wcześniej.
Ale myślę, że zaczyna się troszeczkę więcej teraz krajów jakby zapalać na zielone światełko, także podróżniczo myślę, że ten rok może być udany.
No. Ale to raczej tak bliżej lata.
Bliżej lata, tak.
Nie teraz, że za tydzień nagle gdzieś pojedziemy, bo można, bo no, Maciek właśnie <laughs> zaczął nową pracę. No.
O nowej pracy, o starej pracy myślę, że jeszcze kiedyś pogadamy, bo to też jest jakiś, myślę, że temat, który może Was zainteresować, ale żeby już teraz nie mieszać jednego z drugim, więc w tym vlogu tylko dlaczego nie nagrywaliśmy. No i tyle, słuchajcie, piszcie w komentarzach, dajcie nam odzew, co byście mieli ochotę oglądać, jak oceniacie to, co do tej pory nagrywaliśmy. Po prostu jak jest jakaś komunikacja między nami a wami, to zawsze też dla nas jest lepiej, bo pojawiają się nowe pomysły, nowa energia. Często właśnie dostajemy taki strzał energetyczny po jakimś fajnym komentarzu, że nas to po prostu mobilizuje do pracy i chcemy coś robić nowego. A tymczasem co?
Tak jest.
Lecimy do domu i spróbuję to szybko zmontować, żebyście to jak najszybciej zobaczyli.
Tak.
Trzymajcie się. Pa!
Pa.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want.